Religia nam mówi, jak mamy żyć. Ale Jezus Chrystus nie po to umarł na krzyżu, żeby ktoś mówił ci, jak ty masz żyć. On umarł na krzyżu po to, żeby dać ci wolność. On umarł na krzyżu po to, żebyś miał absolutną wolność. Tam na krzyżu Golgoty nastąpiła totalna zamiana. Wszelkie zło należące się Tobie z uwagi na Twoją grzeszność spadło na Jezusa. Aby wszelkie dobro należne się Jezusowi z uwagi na Jego sprawiedliwość przypadło Tobie, przyjacielu. Na krzyżu Golgoty nastąpiła zamiana. Zamiana śmierci na życie. Dzisiaj to życie jest dostępne dla każdego człowieka. Wystarczy, że uwierzysz. Nie musisz spełniać uczynków żadnych. Słowo Boże mówi z łaski. Nie zasłużyliśmy przychylności jesteśmy zbawieni. Potrzebujemy przestrzegać przykazań, żeby pójść do nieba. Musimy przyjść do Jezusa. Powiedzieć, wierzę Tobie. Musimy powiedzieć, Jezus, wierzę, że umarłeś za moje grzechy. Przyjacielu, twoje grzechy to jest problem. To jest twój największy problem. Jest też wiele innych problemów. Są choroby, są niemoce, jest bieda, jest odrzucenie. I od tego wszystkiego też uwolnił cię Jezus. Masz możliwość być absolutnie wolnym człowiekiem. Ale początek jest zawsze ten sam. Porzuć grzech. Te śmierdzące chybienie cukru. Powiedz, Boże,